Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku programu Pośpiesznym na świat porozmawiamy o tym, co Was czeka podczas pobytu w szpitalu. Drodzy rodzice, podczas pobytu w szpitalu prawie codziennie Wasze dziecko będzie poddawane różnym badaniom. Warto zapoznać się z większością z nich, aby w ten sposób mieć stałe informacje o stanie zdrowia dziecka. Przejdźmy zatem do listy typowych badań wykonywanych u wcześniaków. Badanie krwi. Krew może zostać pobrana u noworodka na różne sposoby, poprzez małe nakłucie na pięcie lub nakłucie żyły, tak jak u dorosłego. Ilość pobranej krwi jest ograniczona do niezbędnego minimum. Jest to możliwe dzięki specjalnemu wyposażeniu laboratoriów. Główne badania krwi to morfologia, badanie ilości krwinek białych, czerwonych i płytek krwi. Badanie to dostarcza licznych informacji, np. o wystąpieniu infekcji lub anemii, czy też niedojrzałości płytek krwi. CRP wskazuje na ewentualną infekcję. Następnie posiew krwi pozwala lekarzowi znaleźć we krwi bakterie. Gazometria mierzy ilość tlenu i dwutlenku węgla we krwi oraz poziom kwaśności pH. Kolejnym badaniem jest bilirubina. Mierzy stężenie bilirubiny odpowiedzialnej za żółtaczkę u noworodków. Jonogram mierzy stężenie sodu, potasu, chloru i dwuwęglanu. W zależności od stanu zdrowia dziecka wykonywane mogą być liczne inne analizy. Badanie moczu. Mocz zbierany jest do foliowego, jałowego woreczka, który nakleja się na krocze dziecka na wysokości kości łonowej. Jonogram mierzy stężenie sodu, potasu i chloru, natomiast badanie ogólne moczu wykonywane jest w poszukiwaniu infekcji układu moczowego. Następnie RTG. Zdjęcia RTG są wykonywane często. Chodzi najczęściej o zdjęcia płuc oraz brzucha waszego dziecka. EEG. Jest to zapis aktywności elektrycznej mózgu za pomocą elektrod naklejonych na skórę głowy. Badanie to pozwala ocenić i obserwować dojrzewanie mózgu i wychwycić ewentualne anomalie. Jest systematycznie robione u przedwcześnie urodzonych dzieci. USG przezciemiączkowe. USG mózgu wykonuje się u noworodków przez ciemię przednie. Badanie to pozwala ocenić struktury mózgu i rozpoznać ewentualne komplikacje związane z wcześniactwem. Jest systematycznie wykonywane u wszystkich wcześniaków i powtarzane w czasie hospitalizacji.
Badanie dna oka. Badanie to ma na celu wychwycenie oznak retinopatii wcześniaczej, nieprawidłowego rozwoju naczyń siatkówki oka, która może dotknąć skrajne wcześniaki. Poza badaniami warto, żebyście zapoznali się z typowymi trudnościami, przez jakie przechodzą wcześniaki. Opowiemy Wam o nich w kolejnych odcinkach. Na koniec, drodzy rodzice, chciałam Wam przekazać kilka bardzo ważnych informacji. Obecność rodziców przy dziecku jest sprawą nadrzędną, nawet jeśli ważne jest również zarezerwowanie czasu dla siebie. Tulenie, dotykanie, mówienie do dziecka, a przede wszystkim uczestniczenie w opiece to momenty stanowiące podstawę jego rozwoju i więzi, którą z Wami buduje. Kiedy stan zdrowia dziecka na to pozwala, ekipa medyczna może Wam zaproponować kangurowanie, skóra do skóry. Nie wahajcie się, to wielkie chwile dla Was i dla Waszego dziecka. Rozwój Waszego dziecka jest ciągły, jednak przebiega nierówno. Postępy przychodzą zamiennie z okresami mniej dobrze i może to być bardzo trudne przeżycie. Powiedzcie sobie, że każde dziecko rozwija się w swoim rytmie i nie porównujcie go do innych. Bądźcie rodzicami i ufajcie swojemu dziecku. Czasem rodzicowi trudno jest znaleźć swoje miejsce w tym medycznym otoczeniu. Nie wahajcie się o tym mówić ekipie medycznej, psychologowi szpitalnemu lub skontaktujcie się z naszą fundacją. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.